Zrób to, zanim wyrzucisz nóż. Oklej całą długość ostrza wkładkami higienicznymi. Pamiętaj też o czubku noża. Wystające wkładki poza kształt ostrza przytnij nożyczkami. Dopiero tak przygotowany nóż wyrzuć do kosza. Uchroni to innych przed przecięciem. Odkąd zaczęłam czyścić kuchenkę w ten sposób, rachunki za gaz wyraźnie spadły. Każdy, kto ma kuchenkę gazową, powinien raz na jakiś czas dokładnie ją wyczyścić, bo kurz i resztki jedzenia potrafią zapchać palniki i ich wnętrze. Jeśli podczas gotowania płomień zmienia kolor, to znak, że najwyższa pora na sprzątanie. Wystarczy zdjąć palnik i posmarować go pastą do zębów, dokładnie rozprowadzając ją w szczelinach pędzelkiem silikonowym, szczoteczką do zębów lub nawet palcami. Pasta ma właściwości ścierne i polerujące, więc świetnie usuwa osady i przywraca połysk. Gdy już wszystkie palniki są gotowe, włóż je do miski. Wsyp łyżkę soli, łyżkę sody oczyszczonej i dolej płyn do mycia naczyń. Sól działa antybakteryjnie, soda ma moc czyszczącą i neutralizuje zapachy, a płyn do naczyń rozpuszcza tłuszcz i brud. Całość zalej ciepłą wodą i zostaw na pół godziny. Resztę kuchenki czyścimy inaczej. Najpierw owiń iskrownik folią spożywczą, a całą powierzchnię spryskaj płynem do czyszczenia kuchni, nie szoruj. Przykryj kuchenkę folią na około 15 minut. Folia wzmocni działanie środka, dzięki czemu ty będziesz mieć mniej pracy. Po tym czasie wystarczy przetrzeć palniki gąbką. Brud odchodzi bez wysiłku. Po zdjęciu folii resztki jedzenia zostaną na niej, a kuchenkę wystarczy przetrzeć wilgotną gąbką. Na koniec patyczkiem do uszu wyczyść wnętrze palnika, by usunąć resztki brudu i wody. Dzięki temu gaz będzie się swobodnie wydobywał, palniki zyskają moc, a twoje rachunki za gaz znów będą niższe. Sposób, który sprawi, że twoja patelnia będzie jak nowa. I to w zaledwie 5 minut. Próbowałam wielu metod, ale żadna nie działała tak skutecznie jak ta. Zacznij od posypania przypalonej patelni sporą ilością soli kuchennej. Sól działa jak delikatny ścierniak, który mechanicznie usuwa zanieczyszczenia i przywiera do tłuszczu. Weź sodę oczyszczoną z kuchennej szafki i również wsyp na przypaloną powierzchnię. To naturalny środek czyszczący, który neutralizuje zapachy i rozpuszcza tłuszcz oraz przypalenia. Teraz weź płyn do mycia naczyń, który akurat masz w domu. Dzięki zawartości środków powierzchniowo czynnych doskonale rozpuszcza tłuszcz i brud. Następnie przykryj wszystko warstwami ręcznika papierowego. Całość polej wodą. Taką patelnię pozostaw na około godzinę. Po tym czasie ściągnij papier. Zobacz, jak cały brud, przypalenia i rdza schodzą.
Ciepło z podgrzania na początku patelni pomaga aktywować składniki czyszczące i rozluźnia przypalenia. Kiedy cała przypalona warstwa zostanie usunięta, spłucz patelnię ciepłą wodą. Teraz twoja patelnia jest czysta i gotowa do użycia. Spróbuj i przekonaj się, jak łatwo można przywrócić jej czystość. Perfekcyjne jajko w koszulce prosto z sitka. Tego triku uczą profesjonaliści na kursach gotowania. Zagotuj wodę w garnku i umieść w nim metalowe sitko o drobnych oczkach tak, aby zawisło na brzegach. Wbij do sitka jajko i przykryj garnek pokrywką. Gotuj je na parze przez około 3 minuty. Białko się zetnie, a żółtko pozostanie płynne. Jeśli lubisz bardziej ścięte, wydłuż czas o minutę. Teraz wystarczy podać na grzance. Idealne jajko, które po przekrojeniu rozpływa się aksamitnym żółtkiem, po grzance tworząc śniadanie jak z restauracji. To szybka i bezproblemowa metoda na idealne jajko w koszulce, jeśli nie chcesz bawić się w wir wody i ocet. Tak ugotujesz idealne jajka na miękko. Wystarczy kilka prostych kroków. Włóż jajka do garnka, zalej wodą i poczekaj, aż zacznie wrzeć. Od chwili zagotowania gotuj jajka odpowiednio do ich rozmiaru. Małe jajka przez 3,5 minuty, średnie przez 4 minuty, a duże przez 5,5 minuty. Następnie wylej wrzącą wodę i zalej jajka zimną. To zatrzyma dalsze gotowanie. Żółtko będzie idealnie płynne, a białko delikatnie ścięte. Połącz jajka z płatkami owsianymi. Czegoś takiego jeszcze nie jadłeś. Do miski wsyp 200 g płatków owsianych. Następnie dodaj 2 jajka. Do miski wlej także 150 ml mleka. Dodaj przyprawy takie jak sól i pieprz. Wszystko starannie i porządnie wymieszaj. Odstaw na 20 minut. W tym czasie przygotuj pozostałe składniki. Pietruszkę pokrój na drobno. Natomiast żółty ser zetrzyj na tarce o dużych oczkach. Musisz go mieć około 150 gram. Przygotuj także sos paprykowo-pomidorowy. Idealnie uzupełni to danie. Weź czerwoną paprykę, wytnij z niej gniazdo nasienne i pokrój na drobną kosteczkę. Potrzebujesz także kilka pomidorków koktajlowych. Pokrój je na mniejsze kawałki. Następnie weź patelnię, wlej na nią oliwę. Następnie za pomocą praski do czosnku wyciśnij jeden ząbek na patelnię. Do takiego czosnku, już lekko podsmażonego, dodaj paprykę i pomidory. Smaż na wolnym ogniu, tak długo, aż warzywa będą miękkie. Takie warzywa przełóż do blendera i zblenduj. Powstaje smaczny i aromatyczny sos. Teraz wróć do wcześniej przygotowanych płatków owsianych. Dodaj do nich starty ser i pokrojoną pietruszkę. Następnie weź patelnię, rozgrzej ją. Wlej na nią olej, po czym wyłóż na nią płatki owsiane. Dzięki temu powstanie pyszny omlet. Posyp go czarnym sezamem. Smaż go kilka minut, po tym czasie za pomocą talerza przewróć go na drugą stronę. Również smaż go kilka minut. Po czym wyjmij go z patelni i pokrój na kawałki.
Omlet idealnie sprawdzi się na śniadanie czy obiad. Podawaj go z przygotowanym sosem. To połączenie jest przepyszne. Włóż pierś z kurczaka do jajek. Tak przyrządzone mięso rozpływa się w ustach. Weź jedną dużą pierś z kurczaka. Przetnij kurczaka wzdłuż tak jak na filmie. Następnie ponacinaj go. Rozbij mięso dość cienko za pomocą tłuczka. Do dużego naczynia dodaj około 200 gramów mąki. Do drugiego dużego naczynia wbij 3 jajka. Dodaj pieprz i sól według własnego uznania, a następnie wymieszaj. Teraz weź świeżą natkę pietruszki i drobno posiekaj. Włóż do naczynia z jajkiem. Następnie dodaj około 50 gramów mozzarelli. Możesz użyć również parmezanu. Kolejnym składnikiem jest kwaśna śmietana. Dodaj 2 łyżki śmietany i dokładnie wymieszaj. Teraz weź wcześniej przygotowanego kurczaka i obtocz go w mące, a następnie w mieszance z jajek. Na patelni rozpuść masło, a następnie włóż pierś. Smaż na małym ogniu około 5 minut z każdej strony. Przełóż usmażonego kurczaka na talerz. Teraz do patelni po mięsie dodaj 150 ml bulionu. Następnie zetrzyj na tarce 3 ząbki czosnku. Całość zagotuj. Dodaj również dużą garść posiekanej natki pietruszki oraz świeżo wyciskany sok z połowy cytryny. Po chwili dodaj również około 20 gramów masła. Przełóż wcześniej usmażoną pierś z kurczaka na patelnię i gotuj pod przykryciem około 10 minut. Takie mięso najlepiej podawać z pire ziemniaczanym. Wystarczy, że do ugotowanych ziemniaków dodasz masło i ulubione przyprawy. Dokładnie wymieszaj. Takie danie jest już gotowe. Soczysta pierś z kurczaka w jajecznej panierce to idealny pomysł na obiad, który rozpływa się w ustach.